Mongolskie teorie, kolejny odcinek, witam serdecznie. Dzisiaj nie będę mówił jakichś tam głupich historyjek. Znaczy głupich, one wcale nie były takie głupie, bo coś tam na celu miały. Powiem o sobie. Czemu to robię i o co w tym chodzi. Właściwie to sam nie wiem. Nagrywam po prostu od jakiegoś czasu mój dzień, to co lubię, to co robię. Mam w tym jakiś cel, nie powiem, tak? Ale jaram się drogą. Tą drogą do celu, bo to o to w tym wszystkim chodzi. Cześć Ryju. 2 lata temu się rozjebałem, kurwa. Tutaj. Padłem. Byłem w najgorszym stanie, miałem depresję, stresy, zwał jak zwał, kurwa, wiesz. Nie jestem jakąś tam sosną, tak? Tylko jestem w miarę kochęty facet. No i ci powiem, klękłem. Klękłem na kolano. W życiu nie sądziłem, że można tak się w głowie rozpierdolić, wiesz, ten cały bagaż życiowy. Te wszystkie jakieś przykre sprawy, które mnie spotkały, wiesz. Ciebie wiem, że też spotykają pewnie, tak? Ale mówię teraz o sobie, więc kurwa, te całe moje życie, te moje problemy, kurwa, najpierw starzy, później dupy, później jakiś frajer, później ktoś tam, coś tam, wiesz, praca, rodzina, kurwa, to wszystko się rozsypało. No doprowadziły mnie do takiego momentu, że się, tak jak powiedziałem wcześniej, załamałem. Nie wiedziałem, co ze sobą robić. Szukałem, kurwa, wsparcia u lekarzy, u, kurwa, psychoterapeuty. W sumie byłem raz właściwie, tak, ale wiesz, znam się na tyle, że wiem, że to ode mnie zależy, tak, i postanowiłem, kurwa, tak, postanowiłem, że wezmę się w garść, że będę nad sobą pracował codziennie. Zapisałem się na trening, poszedłem na tajski. Było bardzo fajnie, znaczy bardzo ciężko na początku, tak, ale było fajnie dlatego, że znalazłem takie miejsce, że przez godzinę, przez kurwa bitą godzinę nie musiałem myśleć. To znaczy, jak zaczynałem myśleć, to od kogoś dostawałem w ryj, wiesz, nie było na to czasu, tak? Więc wbiłem się w ten ruch, to wszystko zacząłem chodzić najpierw w kratkę, teraz zapierdalam codziennie, jestem 5 czy 6 razy w tygodniu na macie, biegam, skaczę, robię różne rzeczy, wiesz, no robię to dla siebie, tak, bo jest to moim tak jakby lekarstwem, więc kurwa, podsumowując, bo nie będę tam Bóg wie ile gadał, tak, jeżeli masz gorsze dni, nie wiem, cierpisz na jakąś deprechę, coś tam cię życie dało w dupę czy coś, to weź odpowiedzialność za swoje życie, zrób rachunek sumienia, zacznij nad sobą pracować, kurwa, przeproś wszystkich, przeproś siebie przede wszystkim, bo to robisz dla siebie, tak? Musisz ogarnąć ten twój, kurwa, burdel, który ciągnąłeś ze sobą całe życie i zacząć żyć dniem dzisiejszym. Teraz, nie jutro, bo to jutro jest chuj, życie nam pokazało, korona, Putin, te inne rzeczy, że kurwa może się wszystko stać z dnia na dzień. Dlatego ważne jest, żebyś dzisiaj czuł się dobrze. Nie jutro, nie wczoraj, a dzisiaj. Z rzeczy z przeszłości możesz sobie brać, wyciągać jakieś wnioski, tak?
Analizować to, co robisz, chociaż też nie za dużo, tak? Wyciągnij wnioski, zapomnij, oddziel krechą to, co było, kurwa, skup się na dniu dzisiejszym. Jeśli chodzi o przyszłość, to też nie myśl, co będzie, jak będzie, co będzie, jak nie będzie. Ustaw sobie jakiś cel i skup się na drodze. Zapierdalaj. Jeśli chcesz, to ci pomogę, chcesz, to mnie oglądaj, biegaj ze mną rano, tańcz, rób przysiady, nie wiem, cokolwiek. Ja to robię dla siebie, mogę przy okazji ciebie zainspirować, tobie pomóc. No, powiedziałem pokrótce to, co chciałem. Wszystkiego dobrego, siemano.